Yo, mam tutaj Skorpion.
Metio.
Kolejny pojedynek z WoT'a, sprawdzanie, czy się nagrywa, nagrywa się, więc wcześniejszy wygrałem ja. Graliśmy PZ-ką,
Przez durne działo samobieżne przegrałem.
tak, Vickers Newton MK2. Sorry, że tam kogoś słyszycie, oczywiście dalej jesteśmy u Metia, o kurde, czemu, dlaczego ja muszę mieć tą mapę.
I masz to beznadziejne miasto.
Dobra, ładuje się, więc widzicie, teraz wcześniej miałem najgorszy czołg, teraz mam najlepszy.
<laughs>
Z drużyny oczywiście, bo na drugiej mają dwa takie czołgi.
O, ale ci wywaliło do dupy teraz.
Hej.
No dobrze. No przecież to dzieci tego nie będą oglądać, człowiek.
A skąd wiesz? World of Tanks jest od 12 czy od 3 lat?
Nie wiem. Tego chyba nawet na płytkach nie ma.
Nie.
Nie no, pewnie jest.
Jest. W CD Action kiedyś było chyba.
Nie, tam były kody do WoT'a.
Tak, na złoto.
No. Na 300.
Na dużo tego było.
Na 300.
Nie, na parę tysięcy, bo tam na 17 urodziny CD Action było.
A, no to wiesz tak.
Co tam było parę tysięcy dla nowych graczy i dla tych, którzy już trochę grali, trochę mniej.
No.
Tak, ja tutaj mam mój bardziej rodzaj czołgów, który bardziej lubię. Jest to działo, które się nie które nie strzela seriami. Ponieważ ja nie lubię tymi seriami, chociaż fajnie się strzela z nich, tylko gorzej jest z przeładowywaniem tych dział. Ale no, wszystko da się przeżyć oczywiście.
I teraz chyba jest trochę zauważyć.
No właśnie. No, radar na pewno nie.
O, już wygrywacie. Fajnie.
Tak.
Tutaj podjedź, wiesz, tutaj o. Tutaj się fajnie kampi na czołgi. Tylko że gorzej jak ci ktoś od tyłu zajdzie. To masz przerąbane wtedy.
A tu raczej nikt nie zajdzie, tylko
Tu się zarąbiście. Nie wyczujesz teraz jakiegoś, ale po drugiej stronie może będziesz miał szczęście.
zaraz.
To jest nasz.
Tam jadą właśnie. Zaraz tu wyjedzie.
Jaki?
Musiał się zatrzymać.
No, ale tam jadą. Nie, tam nie wyczujesz, one są tam daleko za miastem. Zobacz, z drugiej strony może ci pójść. Działo samobieżne mają chyba. Przerwane. Przegrałeś! Ale masz fuksa. Jakby cię normalnie rozwaliło
Wiem. Ja właśnie zawsze mam szczęście.
na eksplozji, to już by było... Rozwaliłbyś siebie i tamtego gościa, który tam jest, a już go nie ma, wiadomo. Ja zawsze właśnie jeżdżę tam, na górę.
Ja jadę na naszą bazę.
No.
Wracam na bazę, bo
Ale ci łatwo dostępny teraz.
wiem. Ten przede mną jeszcze bardziej. I prędzej będą w niego strzelać.
Oni mniej HP.
No.
5-3 wygrywacie. Wygracie tą bitwę chyba.
No. I zaraz ja tu już mam 2 minutki.
7-4, no.
Tak, bo cała bitwa może maksymalnie trwać 15 sekund.
15 minut.
Minut, co ja gadam, sekund, ludzie.
Napraw, aha, nie możesz to już.
Nie, bo spojrzałem na czas przeładowywania.
No.
I dziwne, że 9 sekund. A, bo trafił mnie w ten. Od amunicji.
No. Tam jest jakiś czeku. I nie trafiłeś akurat.
No kurde. Musiałem. Musiało mi.
Pośpieszyłeś się po prostu.
Tak, akurat teraz musiało być to
Ej, on przyjmuje nasz... Nie.
Nie, trochę za daleko.
Powiększ, powiększ.
Nie.
Zniknął, jest tam. Będzie tam cały czas. Widzisz, przewrócił to. Jest tam. Widzisz? Dawaj, człowieku. Ja.
Ej.
I po tobie. Nie pójdziesz dalej.
Ten czołg jest niezniszczalny.
Masz fuksa. Jeszcze idzie. Ale jakby ci zerwał. Teraz Marzenko. No, nie dostał. Ani HP mu nie dobrałem.
Został, ale... Nie wiem, ale widzisz?
Zarysowali.
Wygraliśmy.
No, tamtych dwóch zostało.
Zobacz. Idę na niego. Na hardcora.
Teraz jeszcze się to przegrasz.
Wiem.
Ty, ale ktoś opanowuje waszą bazę.
Nie, to bazy przeciwnika. Wygraliśmy.
No, no.
Dobra, więc ja wytrwałem 3,5 minuty.
Brawo. Czyli całą bitwę, ale to...
Tak, ale to też zależy trochę od drużyny, ile się wytrwa.
No.
Ponieważ na przykład... No i teoretycznie, gdybyśmy wytrwali tyle samo, byłoby po 0 fragów, to ja bym... A Metia drużyna by przegrała bitwę, to wtedy ja wygrywam.
Tak, dobra, akurat
Bo ja się do tego końca jednak utrzymałem.
porażka tego. To naprawiam go.
To tak, napraw go.
Wow, dużo kasy na naprawę wydasz.
Tak. I ogólnie my zbieramy na czołg Tiger, teoretycznie Tiger, jak
Tiger. Jak to przegrałeś? Aha, to gąsienica, no tak. Te mamonki trochę...
to
Jednak się trochę zarysowaliśmy. Dobra, to teraz ja jedę M2, medium dwójką.
mediumem dwójką, Vickersem,
Znając szczęście moje, trafię na jakąś... Ja pierdolę.
Karelia, tak, Karelia. A to jest fajna mapka, ja ją lubię.
No nie, beznadziejna.
Ja ją lubię.
Jak cię mają działo samobieżne. I... O, też mają medium 2, nie, M2 medium.
Ale
Gdzie my jesteśmy? O, w tym... O nie!
w twojej drużynie jesteś mega słaby.
No.
Ja trzeci tier, a my mamy dwójkę, tak?
Trzecie tier. No, mamy dwójkę, no. Najlepszy drugi tier w naszej drużynie.
A ten, a dwójką? To niby to chyba trójka jest.
Nie, ja jadę mediumem przecież.
Ale nie, u nas najlepszy są trzecie tiery.
No.
Bo my jesteśmy najlepsi w drugim.
No. Dobra, wiecie co? Jadę tak... Czekajcie. Mam ciężki czołg, więc najlepiej by...
Średni masz.
No, więc najlepiej byłoby jechać nie po takich wielkich górach, tylko gdzieś się właśnie tutaj skampić. Tylko że tutaj za dużo krzaków nie ma, tylko są bardziej takie drzewa, no. Może tutaj mi się uda.
Przewróć drzewo i ten. Sorry, że mnie słabo słyszycie, ale ja sobie przez okno wyglądam. Ale taka rada, przewróć drzewo i tam.
A to za dużo mi nie da.
Da.
Jakby co to tutaj.
A nie, bo to są te wysokie.
No właśnie. Już tam słyszę, że strzelają.
Strzelają!
Głupio mieć tak wysoko umieszczone ten działo. Bo nie można za nisko ten też wjeżdżać. Nawet nie zestrzelę tego gościa, co by był na drodze, zobacz. Przerąbane, nie no. Beznadziejne sobie miejsce do kam. Tam pojadę, w tamtą stronę. Tu. Widzicie, gdzie pokazuję? Tu i jedziemy. Pewnie nudna będzie bitwa, ale chciałbym przeżyć.
Tak.
Jest pierwszy gnój. O, sorry. O, tam jest aż ich dwóch. Czekajcie, tam jest najbardziej ulepszony. Gdzieś w tamtą stronę jest, tylko że mi go radar nie pokazuje. A, to już tutaj nie zrobię.
Chociaż teoretycznie, jeśli Metio nikogo nie zestrzeli i też wytrwa do końca bitwy, to jest remis.
Nie.
Ale jeśli zestrzeli kogoś i nie wytrwa do końca bitwy, to też jest remis, bo ja wytrwałem do końca.
Tam. No. Czy co?
A jeśli nikogo nie zestrzeli i wytrwa, to jest remis.
Spróbuję tam pojechać.
A, tak, a jeśli nic nie zrobi i padnie w samym środku, to
Wygrałeś.
znowu. Ale jeszcze nie wygramy. Jeszcze prawdopodobnie
Jeszcze są za pagórkami?
za kilka dni będziecie mieli trochę więcej odcinków. Możliwe, że nagramy też futa. Chociaż ostatnio nie miałem ochoty nagrywać FIFA, tylko wolałem takie inne pierdoły. Też parę filmów ostatnio dość często wrzucałem z kart. Ale no to chyba wiecie dlaczego. Jak się ma, to się otwiera, nie? Ostatnio otwierałem też mini puszkę, tam parę saszetek. Możecie się na...
Gdzie ten gościu jest? Tam pewnie za górką.
Tak. Dobrze.
O tak, odjechał mi i ustąpił mi miejsce do kampy.
Dobra, Matiowi dzwoni telefon, ale wy tego nie słyszeliście, bo to wytniemy.
No. Tak. W złą stronę.
Tak, ja się tak zawodowo zajmuję montażem, że przegrywacie
Wygrywamy, jest 8-2. No przegrywamy, no.
dla nich.
Co mówię, że przegrywamy? Kurczę, trochę mi uszkodzili ten czołg. Się trochę wkopałem. Przenomane, wiecie co? Nie ma szans, jest 9-4, jest 10-4. Więc trafiliśmy na beznadziejną drużynę. Ja mam pecha. Skorpion miał fuksa po prostu, bo większość osób no, robiła dużo za niego.
Tak,
Więc dlatego pewnie wygra.
ja jeszcze w WOTA Megalamie, to wam się muszę przyznać, ale mam nadzieję, że z nim wyruszy seria solo, gdzie będę po prostu rozgrywał luźne bitwy, to wtedy pójdzie już trochę lepiej.
Jest tam gnój jakiś.
Mam nadzieję.
Pierdziele, jadę tam na niego na pałę.
No, pewnie. Chyba że ma... Zależy jakim czołgiem jest, nie?
Jest uzbrojony na maksa.
2, 2, 2. U,
Już mnie widzi.
on jest niezły, bo spójrz, po prawej to jest trzeci tier, bo ucieka. Trzeci tier to jest. O, dobra.
No, na chata mnie wziął. No.
Dobra.
Przerąbane. Aha, nie ma się nawet już na kogo zmieniać, wiesz? Bo tylko ten gościu został tutaj. O, przegraliśmy już.
Dobra, więc...
Czekaj, aż chcę zobaczyć, jak przegra.
Dobra. To czasowo Metio wygrał, bo jego bitwa trwała dłużej, ale ja wytrwałem do końca.
No bo miałeś lepszą drużynę i dlatego.
No wiem, ale no teoretycznie ciężko nam określić, kto wygrał, kto nie. Tak, bitwa się skończyła, a z końcem bitwy skończy się ten filmik, więc żegnamy się z wami. Trzymajcie się, Skorpion.
Macio.
Cześć!